Cześć, witam Was serdecznie w odcinku specjalnym, świątecznym, w Wigilię Świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Z tej okazji chciałem złożyć Wam wszystkim życzenia zdrowia, szczęścia i pomyślności, spełnienia marzeń, tym, którzy oczekują prezentów, otrzymania tych prezentów, takich wymarzonych, upragnionych. Tym, którzy oczekują narodzin Jezusa, Zbawiciela, życzę właśnie wszelkich łask wynikających z tych narodzin i nadziei na zbawienie, które niesie to narodzenie Pańskie. I dużo jedzcie, zdrowo jedzcie, niech to będą zdrowe, radosne i pogodne święta spędzone w gronie rodzinnym. No i niech wasze motocykle w przyszłym sezonie sprawują się dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie i świątecznie.